Umówmy się, laptop laptopowi nierówny, a wybór jest dzisiaj ogromny. Biurowy, gamingowy, ultrabook, dwa w jednym, co wybrać? Laptop biurowy biznesowy. Są to laptopy najczęściej wybierane do pracy, tak jak już można się w sumie domyśleć, i jest też to najpopularniejszy model z naszej oferty. Ich cechy to stabilna wydajność, dobra klawiatura, solidna obudowa i często matowa matryca. Ultrabook to lekkie, cienkie i mobilne laptopy, idealne do pracy w podróży. Ich cechy to niska waga i elegancki design. Jeśli laptop ma być z tobą wszędzie, to jest idealny wybór. Laptop gamingowy. I jest to sprzęt nastawiony na maksymalną wydajność. Jego cechy to mocny procesor i karta graficzna, wydajne chłodzenie, ekrany sto czterdzieści cztery herce i więcej. No jak nazwa wskazuje, są idealne dla graczy, ale też dla montażystów czy grafików. Laptop dwa w jednym, tak zwany konwertowalny. Jest to, jak wskazuje, połączenie laptopa i tableta w jednym. Laptop możemy sobie przekręcać i możemy go obsługiwać także rysikiem. Idealny dla studentów, nauczycieli i miłośników robienia notatek oraz szkiców. Idealny laptop to taki, który jest dobrze dopasowany do Twoich potrzeb. Daj znać w komentarzu, czego konkretnie potrzebujesz od swojego laptopa, a ja postaram Ci się pomóc z wyborem modelu.